Godność. Czy słyszeliście o godności? Zapytał ostrożnie Miśkom. Godności? Powtórzyła Ada niepewnie. No, coś słyszeliśmy. Każdy człowiek ma godność. A ja słyszałem o życiu godnym, dodał Mat, przelatując z jednej strony pokoju na drugą. Godność, godność, powtarzał Mat, fruwając w kółko po pokoju. Masz jakiś pomysł? Najpierw pudełko, powiedział praktyczny Miśkom, żebyśmy niczego nie pogubili. To ja wkładam pierwsze pytanie, powiedział Mat. Co to jest godność? I jeszcze, godne życie. A ja pytam, czy każdy ma godność albo prawo do godności? Ada wsunęła do pudełka następne pytanie. I czy godność zawsze znaczy albo znaczyła to samo? No i jeszcze, czy godność się jakoś mierzy? Dorzucił Miśkom. No dobrze, na początek starczy tych pytań. Ja zacznę od słownika, postanowił Mat, machając skrzydełkami. To zawsze jest dobry pomysł. Godność to poczucie własnej wartości. Poczucie własnej wartości, powtórzył Miśkom. Czyli co? To chyba znaczy, że człowiek jest cenny, zastanawiała się Ada. No nie wiem, może zawołam filozofa na pomoc. Ho, ho, powiedział filozof. Widzę, że zajęliście się bardzo trudną sprawą, ale bardzo ważną. No cóż, spróbuję wam pomóc. Tak naprawdę mówimy tu o dwóch rodzajach godności. W pierwszym godność wynika z samego faktu bycia człowiekiem, czyli i dziecko, i dorosły, i kobieta, i mężczyzna, i chory, i zdrowy, i bogaty, i biedny, i dobry, i zły. Każdy ma godność. To znaczy, że niezależnie od tego, co człowiek zrobi, jak postępuje, ma prawo do podstawowego szacunku. Nie może być traktowany jak rzecz. Nie wolno go ośmieszać dla zabawy. Czyli jak Wojtek zmusił młodszego brata, żeby dał sobie nałożyć smycz jak piesek, to odbierał Markowi godność? Zapytała Ada z przejęciem. Albo jak chłopcy najpierw oblali Zuzę jakąś mazią, a potem nakręcili filmik, jak płakała i usiłowała to paskudztwo zetrzeć i umieścili na stronie szkoły. I wszyscy się śmiali, dorzucił Miśkom. Co za barbarzyństwo, oburzył się filozof. Takie zachowanie narusza godność tego Marka i tej Zuzy. A skąd się ta godność każdego człowieka bierze? Zapytał Mat. Niektórzy filozofowie uważają, że człowiek został stworzony przez Boga i właśnie dlatego ma szczególną wartość. Ale według innych ta godność człowieka jako człowieka może wynikać także z naturalnego porządku, z natury albo z umowy społecznej, czyli z zasad przyjętych w społeczeństwie. To się nazywa godność osobowa. A czy zwierzęta mają taką osobową godność? Zapytała nagle Ada. Bo przecież zwierzęta to nie są rzeczy.
Ale nie są ludźmi, zauważył Matt. Zwierzę to zwierzę. Nie mówi, nie rozumie, nie myśli tak jak człowiek. Może myśli po prostu inaczej, zawołała Ada. Tego nie wiesz. Nie mówi? No może. Ale na pewno czuje. Strach, ból i to upokorzenie też. Na pewno. Ja myślę, że zwierzę ma godność, prawda? Ada spojrzała na filozofa z nadzieją. Nie wszyscy się z tobą zgodzą, ale rzeczywiście można przyjąć, że zwierzę ma godność istoty żyjącej, odczuwającej. Nie zawsze się to udaje, ale powinno być traktowane z szacunkiem. Zresztą nasi przodkowie, żyjący 20 czy 15 tysięcy lat temu, odnosili się do zwierząt z szacunkiem. No dobrze, każdy człowiek ma godność po prostu dlatego, że jest człowiekiem. I dlatego ma prawa. Zwierzęta mają godność, bo są istotami żyjącymi. I też mają prawa, powtórzył Matt. Ale mówiłeś jeszcze o innym rozumieniu godności. W tym drugim rozumieniu jedni ludzie mają godność, a inni nie. To znaczy jednych postrzega się jako osoby wartościowe, zasługujące na szacunek, a innych nie. I to jest godność osobista. A od czego to zależy? Zapytała z niepokojem Ada. To nie takie proste, zadumał się filozof. Zależy od społeczeństwa, jego historii, tradycji. Dawno temu w niektórych społeczeństwach godność przysługiwała tylko pewnym grupom, na przykład wojownikom, arystokracji. Niewolnicy czy ludzie najniższego stanu nie mieli prawa do godności. Często też wrogowie. A potem się to zmieniało. Dzisiaj to, czy ktoś jest człowiekiem godnym, zasługującym na szacunek, zależy od jego postępowania. Na przykład od czego? Zainteresował się Matt. Od uczciwości, wypełniania swoich obowiązków, poszanowania prawa, dotrzymywania słowa, traktowania innych, zwłaszcza słabszych. Ale to jest bardziej skomplikowane. Uczciwość nie zawsze znaczy to samo. Na przykład w biznesie dopuszcza się czasem możliwość oszukiwania konkurenta. Inne są wymagania dla kobiet, inne dla mężczyzn. Tchórzostwo jest w wielu społeczeństwach niegodne mężczyzny, ale kobiecie jakoś uchodzi. Czasem trzeba poświęcić coś bardzo cennego, nawet życie, dla innych albo dla ojczyzny. To chyba trudno jest zdobyć tę godność, zmartwiła się Ada. Czasami tak, nawet bardzo trudno, ale o godność, i to zarówno swoją, jak i innych, trzeba walczyć, uśmiechnął się filozof, bo tylko wtedy żyjemy dobrze. No to teraz uporządkujmy nasze pudełko, powiedział wesoło Matt. Godność to poczucie własnej wartości człowieka. Może wynikać z przyjęcia zasady, że każdy człowiek ma prawo do godności, bo jest człowiekiem i wtedy to jest godność osobowa. Może też wynikać z przyjętych w każdym społeczeństwie zasad ustalających, kto ma godność osobistą, a kto jest jej pozbawiony. We współczesnych społeczeństwach człowiek osiąga swoją godność osobistą poprzez odpowiednie postępowanie.